Dzień dobry. Nazywam się Eliza Gniado i reprezentuję grupę FOKUS. Opowiem Wam o tym, jak teoretycy zarządzania definiują samo pojęcie. Określę, czym charakteryzuje się efektywny menadżer oraz jaka jest różnica między menadżerem a liderem. Klasyczna definicja zarządzania opracowana przez Jamesa Stonera mówi, że zarządzanie to proces planowania, organizowania, przewodzenia i kontroli pracy członków organizacji, wykorzystywania wszelkich możliwych zasobów organizacji do osiągania jej celów. Według Stonera jest to proces. Co to oznacza? Że nie ma początku ani końca i nie można raz zarządzić, a potem udać się na zasłużony odpoczynek. Zarządzanie trwa nieprzerwanie i wymaga stałej uwagi i aktywności ze strony menedżera. Jest to proces celowy. Ma w efekcie spowodować, że organizacja osiągnie ważne dla niej cele. Żeby było to możliwe, menedżer powinien zadbać o właściwe zaplanowanie pracy, określić cele i działania służące do osiągnięcia celów, zorganizować pracę, przydzielić środki, zapewnić narzędzia pracy, zadbać o taki poziom zaangażowania pracowników, aby wykonywali zlecone im zadania oraz zapewnić efektywną kontrolę, czyli monitorować działania i wprowadzać na bieżąco niezbędne korekty, tak aby tym samym umożliwić realizację tych celów. Jako menedżerowie powinniśmy stale pamiętać, że rozwój tych czterech funkcji zarządzania stanowi podstawę, swoisty punkt odniesienia w większości naszych po prostu codziennych zadań. Z nieco innej perspektywy zarządzania można popatrzeć na to, że jest to sztuka takiego osiągania zamierzonych celów i zamierzonych rezultatów przez innych ludzi. Zarządzający, czyli menadżer, realizuje cele organizacji poprzez organizowanie pracy innych, a nie wykonywanie zadań osobiście. Ta definicja może być szczególnie istotna dla tych z Was, którzy awansowali na stanowisko menedżerskie w drodze awansu wewnętrznego. Zapewne głównym powodem, dla którego otrzymaliście promocję, jest fakt, że jesteście znakomitymi specjalistami, najlepszymi w swoim zespole i macie najwyższe kompetencje. W takiej sytuacji często pojawia się pokusa, żeby robić rzeczy za innych. W głowie Kołaczą się zdania, to nie ma sensu, przecież stracę tylko czas, a sam zrobię to znacznie szybciej i lepiej. Bądźcie jednak czujni. Taka postawa może spowodować po pierwsze nadmierne obciążenie Was pracą, kumulację nadgodzin, ale przede wszystkim u Waszych ludzi może powodować stagnację, wolniejszy rozwój i przyrost ich kompetencji, a w skrajnym wypadku nawet spadek ich motywacji i zaangażowania i brak poczucia odpowiedzialności za realizowane zadania. Pamiętajcie, że nawet najlepszy solista nie jest w stanie osiągnąć tak wiele, jak sprawnie działający i kompetentny zespół. Waszą główną rolą jako menedżera jest zapewnienie ludziom warunków do rozwoju kompetencji, czyli do rozwoju ich wiedzy i umiejętności oraz utrzymywanie odpowiedniego poziomu zaangażowania, czyli motywacji oraz wiary we własne możliwości. Przyczyni się to po prostu do realizacji stawianych przed Wami celów. Na podsumowanie tej części wykładu oddajmy głos klasykowi teorii zarządzania, czyli Johnowi Kotterowi. Według niego zarządzanie pomaga wytworzyć produkty czy świadczyć usługi zgodne z przedstawioną ofertą, o stałym poziomie jakości w ramach zapewnionego budżetu. Dzień po dniu, tydzień po tygodniu. Niezależnie jednak od wielkości organizacji czy stopnia jej złożoności, jest to niezwykle trudne zadanie. Skoro już mamy wiedzę o zarządzaniu i menadżerach, zastanówmy się przez chwilę, jaka jest różnica między zarządzaniem a przewodzeniem, między menadżerem a przywódcą. Niezwykle ceniony i popularny teoretyk zarządzania Ken Blanchard twierdzi, że przewodzenie to jest proces wywierania wpływu i współpracy z ludźmi w dążeniu do realizacji celów zarówno organizacji, jak i celów ludzi. Co przez to rozumiemy? Kładzie on nacisk na inny rodzaj kompetencji. Lider rozpala ogień w innych i sprawia, że ludzie za nim podążają. Pozwala poczuć pracownikom, że są ważni, a to, co robią, ma znaczenie. Zarówno dla nich, jak i dla organizacji. Na pierwszy plan wysuwają się kompetencje społeczne, takie jak komunikacja, wywieranie wpływu, współpraca w zespole, empatia oraz znajomość siebie, swoich mocnych stron i ograniczeń i znajomość innych. Ważne są również szacunek, poczucie wspólnego celu oraz inspirowanie innych w stopniu, w jakim właśnie tego oczekują. Lider najpierw odpowiada na pytanie dlaczego, a dopiero potem co mamy robić. Zadaniem lidera jest przewodzenie ludziom, wykorzystywanie ich specyficznych umiejętności, wiedzy do osiągania przewagi konkurencyjnej. Dobry lider powinien być pewny, że osoba lub grupa, które mają wykonać wyznaczone zadanie, mają odpowiednie kompetencje i rozumieją cele organizacji oraz są zaangażowane w ich realizację. Rozwój cywilizacyjny przyniósł zmianę w postawie i oczekiwaniach współczesnych pracowników. Są oni po pierwsze lepiej wykształceni, chcą się uczyć i rozwijać. Są pewni siebie, mobilni, mają wysokie poczucie kompetencji technologicznych, rozległą sieć kontaktów, nieograniczony dostęp do wiedzy i informacji. Charakteryzują się większą niż ich rodzice skłonnością do podejmowania ryzyka i elastycznością. Są otwarci na zmiany. Chcą mieć wpływ, współdecydować. Mają różnorodne doświadczenie. Są głodni sukcesu i często nastawieni na spektakularną karierę. Bardzo rzadko w jednej firmie. Aby sprostać tym oczekiwaniom stawianym przez organizację i pracowników jako menedżerowie, aspirujący do miana lidera, powinniśmy przede wszystkim mieć wizję zespołu, wiedzieć, dokąd chcemy doprowadzić ludzi, być elastycznym, sprawnie dostosowywać strategię działania do zmieniających się realiów, troszczyć się o ciągły rozwój pracowników, stawiać przed nimi ambitne wyzwania i różnorodne cele, włączać ich w proces decyzyjny, pozostawiać z nimi w stałym i bliskim kontakcie, zarządzać przez cele, jakość i konflikt, rozliczać zarówno z efektów, jak i z jakości pracy, włączać element ryzyka, jednocześnie dopuszczając możliwość uczenia się i popełniania błędów. Popierać kreatywność, innowacyjność, zachęcać do inicjowania i do wprowadzania zmian. I przede wszystkim wierzyć w motywującą rolę sukcesów. Nie bać się wysoko wykwalifikowanych pracowników.
Wierzę, że udział w naszym szkoleniu pomoże Wam stawać się nie tylko efektywnymi menedżerami, ale również świadomymi siebie liderami. Życzę powodzenia i do zobaczenia.